No dobrze. Witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej z parlamentarzystami Prawa i Sprawiedliwości, panią poseł Joanną Lichocką i senatorem Przemysławem Błaszczykiem oraz naszymi radnymi Rady Miejskiej. Szanowni Państwo, dzisiaj jesteśmy pod wrażeniem oczywiście wczorajszego dnia. Mamy w Polsce u władzy ekipę gangsterską, która udowodniła to wczoraj. I ta konferencja jest poświęcona temu, w jaki sposób rządzi rząd Donalda Tuska i co tymi gangsterskimi chwytami chciał przykryć, a chce przykryć to, że Polakom żyje się i będzie się żyło coraz gorzej ze względu na rosnące ceny. Ja bardzo proszę panią poseł o zabranie głosu.
Bardzo dziękuję. Uwaga, drożyzna. Tusk to znaczy drożyzna. Obiecywali, że będzie inaczej, że będzie świetnie, że będzie 60 tysięcy kwoty wolnej od podatku, że będzie paliwo po 5,19. Wszystko to kłamstwa. Już wiadomo, że VAT na żywność od 1 kwietnia wzrastał do 5%. Wiadomo, że już wzrosła opłata paliwowa. To oznacza, że żadne 5,19 za benzynę po prostu nie jest możliwe. Oni nie mają zamiaru tego zrealizować. Wszyscy widzicie Państwo, ile kosztuje teraz benzyna. Prąd. Myśmy wprowadzili tarczę, która chroniła polskie rodziny przed podwyżkami prądu. Oni przedłużyli to tylko do 1 czerwca. Po 1 czerwca rachunki za prąd prawdopodobnie wzrosną o kilkaset złotych dla każdej polskiej rodziny. To jest koalicja oszustów. Oni nie mieli zamiaru realizować tego, o czym mówili w kampanii, ale mieli zamiar oszukać Polaków po to, żeby zdobyć ich głosy. To jest bardzo ważne, żebyście Państwo teraz przed wyborami samorządowymi to pamiętali. Oni próbują to przykryć na różne sposoby, robią różne igrzyska, komisje śledcze, nielegalne wtargnięcia do domów naszych parlamentarzystów, ale to jest tylko przykrywka. Macie Państwo nie pamiętać o tym, ile na przykład kosztują te najbliższe święta. Przed wyborami samorządowymi, do których już jest naprawdę bardzo niedługo, trzeba o tym mówić, trzeba o tym powtarzać, ponieważ oni dalej kłamią i dalej chcą was oszukać. Tu w Łowiczu, tu w okręgu sieradzkim, skąd jesteśmy posłami, robimy tę konferencję, informujemy o tym, bo to jest bardzo ważne, żeby nie oddać w ich ręce kolejnych przyczółków władzy, bo będą robić co chcą, nie licząc się z wyborcami i kłamiąc.
Kto dwa razy obieca, to prawie tak, jakby to dał, jakby to zrealizował. To jest ich hasło. Będą obiecywać różne rzeczy. To wszystko kłamstwo. Koalicja oszustów w tej chwili kreuje cały czas wielkie kłamstwo. Ale to, o czym mówimy, to są konkrety. To są konkrety, których Tusk nie zrealizował i nie miał zamiaru realizować. Natomiast to są te hasła, które są narzędziami w tym wielkim kłamstwie, z jakim mamy do czynienia w wykonaniu obecnie rządzących.
Bardzo proszę, pan senator.
Szanowni Państwo, spotykamy się tutaj na konferencji prasowej. Ja po raz pierwszy od czasu funkcjonowania nowej koalicji, koalicji 13 grudnia. Wiecie, jak wcześniej te konferencje wyglądały i czego dotyczyły. Przeważnie były to nowe programy pomocowe dla samorządów, nowe wsparcia, nowe tarcze w okresie kryzysu. Teraz sytuacja jest całkiem inna. Oczywiście były obiecane nowe programy, było obiecane 100 różnych rozwiązań, które miały ułatwić i poprawić życie Polaków, życie także mieszkańców powiatu łowickiego, ale to wszystko okazało się kłamstwem. Dzisiaj jesteśmy w powiecie łowickim, tak jak wspomniałem, powiecie typowo rolniczym. Ja też jako osoba związana z rolnictwem, jest mi bardzo na sercu to, co dzieje się w rolnictwie, to jaka jest ciężka sytuacja obecnie w rolnictwie. Wiemy wszyscy o strajkach, także w tych 100 konkretach premiera Donalda Tuska, Platformy Obywatelskiej, były programy dla rolnictwa. Co się z nimi stało? Nic. Nie wiemy o żadnych realizacji tych programów. Wiemy tylko to, że w czasie demonstracji rząd Donalda Tuska i jego minister, jego służby doprowadziły do tego, że pobito rolników, potraktowano ich gazem. Były zapowiedzi Funduszu Stabilizacji dla Rolnictwa, były zapowiedzi rynków w dużych miastach, była zapowiedź dofinansowania do bioasekuracji, była także zapowiedź tego, że w marketach strategicznych produktów rolnych połowa będzie pochodziła od polskich rolników. Nic z tych postulatów nie jest realizowane. Mamy wiceministra rolnictwa, pana Michała Kołodziejczaka, który także często pokazywał, że walczy o rolnictwo i teraz miał tak naprawdę chronić to rolnictwo i pomagać temu rolnictwu. Miał też doprowadzić do tego, że ceny w sklepach będą uwzględniały także i dochody dla rolników, że marże będą dużo niższe i te produkty rolnicze będą adekwatne do tego, jak są wyprodukowane, jaki wkład jest rolników i też rolnicy będą mieli udział w tych marżach. Tak się nie stało. Wiemy jeszcze raz, jak wygląda sytuacja. Rolnicy musieli wyjść na ulicę, muszą walczyć o swój byt. Sytuacja jest bardzo ciężka. Tak działa koalicja 13 grudnia. Dzisiaj jesteśmy tutaj w Łowiczu, 7 Kwietnia Państwo przy urnach zadecydujecie. Ja bym chciał, abyśmy pokazali wspólne żółte światło obecnej koalicji rządzącej, Platformie Obywatelskiej i głosowali na kandydatów Prawa i Sprawiedliwości. My jesteśmy na tak, my jesteśmy na tak pomocy dla społeczeństwa, my jesteśmy na tak tarczom ochronnym, my jesteśmy na tak inwestycjom samorządowym. Tutaj pani poseł wspomniała także o cenach prądu. Ja ostatnio miałem przyjemność podpisywać nową umowę z operatorem Energą i okazało się, że nowa cena po tej tarczy, jaka teraz jeszcze obowiązuje przez pół roku, oczywiście związane to jest z wyborami samorządowymi i wyborami do Europarlamentu. Koalicja tą tarczę podtrzymała, ale wiemy, że po pół roku ona się kończy i cena teraz 50 parę groszy, po 1 lipca ta cena będzie złoty 20 dla gospodarstw domowych. To jest 100% wzrostu ceny, dlatego musimy jasno powiedzieć nie Platformie Obywatelskiej, całej koalicji 13 grudnia. To możemy zrobić 7 kwietnia, idąc do urny i popierając kandydatów Prawa i Sprawiedliwości, którzy tutaj też z nami są. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Ja jeszcze tylko chciałem dodać, że my prowadzimy kampanię, rozmawiamy z mieszkańcami na ulicach Łowicza, rozmawiamy z mieszkańcami w całym powiecie i możemy powiedzieć jedno, jest bardzo duże rozczarowanie wśród mieszkańców, to są nasze odczucia. I w Łyszkowicach, i w Kiernozi, i w Kocierzewie jest bardzo duże rozczarowanie działaniami tego rządu. Bardzo rozczarowani są też wyborcy trzeciej drogi, do nich też apelujemy. Pokażcie temu rządowi żółtą kartkę, oni niczego nie zrealizują, bo niczego nie są w stanie zrobić. Oni tylko potrafią w sposób tępy próbować rozliczać poprzednie rządy w sposób bezmyślny i w sposób krzywdzący ludzi, tak jak wczoraj zabrano komputery dzieciom Zbigniewa Ziobry. No proszę Państwa, to jest podsumowanie skuteczności tego rządu. Apelujemy, nie głosujcie na kandydatów tej całej koalicji 13 grudnia, głosujcie na Prawo i Sprawiedliwość. Jeżeli ktoś z Państwa dziennikarzy ma pytania, bardzo proszę.
A dlaczego